Tu stoją Corsa, ten czerwony i, i pani tym tym, nie?
Mhm.
Tak stały, bo któryś bodajże chciał skręcić w lewo, a to B M W zjeżdżało z góry na dół.
Mhm. Mhm. Aha. Rozumiem.
I on tylko patrzył z tej strony, czy coś jedzie, nie?
Mhm. No tak.
Tu widział, że te stoją, to chciał myknąć, a w tym czasie ja wjechałem. Nie? I, i sięgnął mnie tam.
Czyli pan jest kierowcą autobusu.
Tak.
A stało się, to znaczy to jest.
Rzadko dostanie widzę.
No ale gdzie taki kurwa siedemset pięćdziesiąt takiemu kurwa uczelni kurwa, to, to jest odrzutowiec.
No ale kurwa, to jest kurwa dwudziesty.